Cześć, witam na kanale Infouprawa. Był już filmik o przygotowaniu gleby pod uprawę pomidorów, dyń, arbuzów i tak dalej, a dzisiaj o moich ukochanych ogórkach gruntowych. I pokażę Wam, jak prosto przygotować glebę właśnie pod uprawę ogórków gruntowych. Zasada szpadel. Szpadel. Szerokość szpadla. Przygotowujemy dołek. Szerokość szpadla, ja Wam zaraz to pokażę bliżej. Szerokość szpadla i mniej więcej głębokość. Nawet jeżeli macie dobrą glebę, to i tak warto właśnie tą glebę przygotować jeszcze bardziej, żeby była jeszcze lepsza, bo to, że jest dobra gleba, to nie znaczy, że ta dobra gleba będzie zawsze. Aż to jest, wiecie, takie niesamowite, że już z tymi ogórkami yy, dopiero co siałem, ale pokażę Wam to przygotowanie gleby na przykładzie takim krótkim, żebyście wiedzieli. Bardzo dobre, skuteczne, yy, sprawiające, że te ogórki lepiej będą rosły. A podstawą tego jest co? Dobra ziemia i obornik granulowany. Dałem kamerę bliżej, żeby to było widać, coś niesamowitego. Patrzcie. Szerokość szpadla. Tutaj będą, to znaczy to jest dołek, gdzie będę miał winogronko, ale to sobie już przygotuję dołek i tak pod, pod niego, ale to tak, bo tam gdzie będą ogórki, no to dwa poletka są już przygotowane, jedno jeszcze tam będzie przygotowane, ale później. Więc tutaj mówię, a pokażę Wam na przykładzie tego. Tutaj przyjmijmy, że będą siane czy też sadzone ogórasy, ogórki gruntowe. W zależności ja sadzę co dwadzieścia pięć centymetrów w rzędzie, czyli dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, następne trzy, bo ja sadzę gniazdowo. Najpierw sieję po trzy sztuki, o, sieję po trzy sztuki blisko siebie, w sensie tu jest nasionko, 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 zresztą teraz macie to pokazane, jak ja wysiewałem na rozsadę. Tak samo tutaj możecie sobie też wysiać wprost do gruntu, chociaż ja preferuję bardziej zrobienie sobie rozsady. Więc trzy w jednym są co, co dwadzieścia pięć centymetrów, ale czasami jest, wysiewacie czy też sadzicie pojedynczo, załóżmy co dziesięć centymetrów, różne są rozstawy uprawy. To warto, żeby ta gleba była przygotowana po całości. I niezależnie czy macie dobrą glebę, czy też złą glebę, przygotowanie jest tutaj bardzo podobne. To znaczy, ja tutaj już mam dobrą glebę, to jest ziemia z obornikiem. Gleba powinna być żyzna, taka piaszczysto-gliniasta, nie zasklepiająca się, ale tak, chodzi o to, że wykopujemy sobie dołek. Tak to sobie damy. O. Taki sobie wy-, wykopujemy rów. O. Rowek pod uprawę, który jest na szerokość szpadla i mniej więcej na głębokość szpadla. Wiadomo, że, że szpadle są różne, ale jak przygotujecie, tak będzie, będzie dobrze. Niezależnie od tego, jaką mamy glebę, stosuję jedną rzecz. Obornik granulowany i sypię go sobie tak.
Mniej więcej tak. Tutaj pod ten dołek taki są trzy garści. Chodzi o to, żeby to mniej więcej właśnie tyle tego obornika granulowanego w całym rzędzie było. Ogórki będą z tego obornika granulowanego korzystały. Zamiast obornika granulowanego wy możecie sobie dać obornik zwykły. Jednak ja preferuję obornik granulowany bydlęcy. Można by do tego dołka dać troszeczkę też nawozu wieloskładnikowego, szczególnie jak ta gleba będzie słaba. Szczególnie, że ogórek gruntowy jest dosyć wymagającym warzywem, takim wiecie, żarłocznym. Ale jak macie dobrą glebę, to ten obornik granulowany zwykle wystarczy. No i co teraz? Jeśli macie dobrą glebę, to po prostu zasypujecie tą dobrą glebą i tyle. O, tu jest taka gleba właśnie z obornikiem. Nie zasklepia się tak mocno, też nie rozpada się tak, wiecie, w pył od razu. Można przyjąć, że to jest taka gleba właśnie piaszczysto-gliniasta, idealna do uprawy. I mając tą dobrą glebę, gdzie co roku Wam ta uprawa wychodzi, po prostu zasypujecie taki rów tą ziemią i tyle. I to już jest wtedy gotowe, zaraz to wiecie, zasypię. Ale mając tutaj bardzo słabą glebę, taką właśnie, że tutaj nic wcześniej Wam nie chciało rosnąć, to tym bardziej ogórki nie będą rosły. Taką zasklepiającą się bardzo gliniastą. To polecam albo na przykład rozluźnić ją piaskiem, albo dodać do gleby troszeczkę kompostu, to wiecie, wszystko zmieszać. Kompost jest bardzo dobry, ale też możecie po prostu wsypać nowej, dobrej gleby. Można sobie kupić dobrą glebę na tony, można sobie kupić też taką właśnie workowaną, też, też o tym nieraz wspominałem. Więc taki dołek zasypujecie ziemią albo tą, którą już macie, albo troszeczkę właśnie dajecie nowej i to wystarczy. Głębokość szpadla, szerokość szpadla dla ogórka. Ogórki będą korzystały z tego i później jak wzmocni im się ten korzeń, się rozrosną, też będą korzystały z tego, co tutaj się znajduje między rzędami. Więc można by oczywiście przekopać tą glebę, która się tutaj, nie wiem czy to widać, która się tutaj między rzędami znajduje, bo załóżmy, ogórek to jest co te kilka, no do trzydziestu centymetrów w rzędzie, a co osiemdziesiąt do stu dwudziestu centymetrów między rzędami. Więc między rzędami też można by tą glebę oczywiście przygotować, przekopać, zmieszać z nawozem. I ten ogórek, jak tutaj się rozrośnie, on tutaj właśnie ma dobrą glebę, on tutaj ten korzeń puści, to on potem będzie korzystał też z tego, co jest między rzędami, trochę tutaj. Ale najważniejsze jest przygotowanie tutaj w rzędzie i zobaczycie, jak przygotujecie sobie raz właśnie taką glebę w rzędzie, to będziecie co roku taką glebę sobie przygotowywali. Właśnie ten obornik granulowany, czy też tro, troszeczkę nawozu wieloskładnikowego bardzo dużo tutaj da, to jest wręcz kluczowe. Gleba w uprawie roślin to jest coś kluczowego. Nie nadrobicie potem tego nawozami, choćbyście nie wiem ile nasypali tego nawozu, nie nadrobicie potem tego. Więc dobra gleba, żeby ten korzeń się lepiej rozwijał, żeby te roślinki się lepiej rozwijały, żeby te pędy się bardziej ten, żeby to wszystko lepiej rosło. I to będzie coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej zacznie korzystać z tego, co jest między rzędami I będzie właśnie pięknie rosło i pięknie plonowało. To dla ogórka jest bardzo ważne. Ogórek to moje ulubione warzywo w uprawie i no, plonuje zwykle bardzo, ale to bardzo dobrze, ale jako że to jest właśnie warzywo takie bardziej wymagające, bardziej żaru-, żarłoczne, wymagające naszej uwagi, to warto o ten początek w uprawie zadbać, żeby te ogórki dostały na początku fajnie tej, tej ziemi, tego obornika, żeby ta ziemia miała właśnie dobrą strukturę, żeby ten korzeń mógł się swobodnie rozwijać. No i to by było chyba na tyle. Chodziło mi właśnie o to, żeby pokazać Wam, jak tą glebę przygotować, żeby to, ta uprawa była bardzo, ale to bardzo skuteczna. Wiadomo, że potem się mogą trafić różne niedogodności, też na przykład wybierajcie odmiany, które są mniej wrażliwe na mączniaka rzekomego, bo na przykład jest odmiana śremski, której ja, ona jest fajna, ona wiecie, plonuje świetnie ten, ale szybko zwykle zachoruje. To jest odmiana takich chorowitek, a na przykład odmiana Octopus, Partner. No i też wymieniałem inne, też było właśnie w siewie Korweta, wysiałem teraz Ares sobie na próbę, na dusza, zobaczymy co będzie, ale najbardziej Octopus. To właśnie odmiana ma też bardzo kluczowe znaczenie. Oczywiście stanowisko słoneczne, dobra jakość sadzonki, sadzenie do gleby już właśnie takiej ciepłej, nie że od razu po przymrozkach sadzicie, bo to też może być kiepskie, no chyba że wysiew nasion, ale no niuanse, różne niuanse sprawiają, że to, że ten ogórek gruntowy, czy też inne warzywo będzie rosło bardzo dobrze. Różne czynniki, tak jak właśnie ten wybór odmiany, wybór stanowiska i tak dalej, to wszystko wpływa na ostateczny rezultat, czyli na bardzo dobre plony. No i to by było na tyle krótkie przygotowanie, ale bardzo istotne. Dziękuję za uwagę. Też zapraszam Was oczywiście do zakupu moich produktów, tym mi bardzo pomagacie. Teraz jeszcze właśnie te kilka dni są największe promocje w historii z okazji dziesięciu lat kanału Infouprawa. Dziękuję właśnie za wszystkie zakupy, bo teraz zamawiacie tego bardzo, ale to bardzo dużo. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro po moje książki o uprawie warzyw. Dwie różne książki bardzo dobrze oceniane. Po kalendarz warzywnika dwa tysiące dwudziesty piąty bardzo mocno przeceniony i smyczki. Dzięki za wszystko i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.